Witam wszystkich serdecznie. Stworzyłam dzisiaj niesamowity bukiet, więc proszę zobaczyć. Można rozglądać cały czas. No, no spójrzcie na to cudo. No to jest po prostu bajka. Kolory. Jakie są kolory. A dla Flowers jaki jest ładny. Jest niesamowity. No, niezapomniane będą na pewno trzydzieste urodziny. Żona na pewno będzie zadowolona. O Boże, ja też jestem zadowolona, bo to jest po prostu wspaniałe. Wspaniałe tworzyć coś, nawet kiedy ty jesteś strasznie zmęczony. Ja tyle dzisiaj już zrobiłam, ale naprawdę no, no ten bukiet tak zachwyca, że po prostu no, no się cieszę, się cieszę. Telefon sześć sześć dwa sześć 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 dwa siedem dwa. Zapraszam serdecznie do mojej autorskiej pracowni florystycznej, więc jak najbardziej stworzę dla Was coś wyjątkowego, niezapomnianego, naprawdę. Więc zapraszam serdecznie, życzę wszystkim miłego udanego dnia i do zobaczenia. Boże, ja Boże, tak się cieszę. Tak się cieszę. Życzę wszystkim bukiet. Pa, pa.